Cześć, chciałem Wam zaprezentować swoje auto. Golf 5, wersja GTI, 2 litry turbo, benzyna 200 koni. Chciałem Wam pokazać cały samochód dokładnie, bo na zdjęciach wiadomo, nie wszystko jestem w stanie uchwycić zawsze. Chciałem pokazać jego dobre strony, jego jakieś też słabsze strony, jak każde auto ma swoje jakieś drobne minusy. Tak, żeby nikt nie był rozczarowany, jakby przyjechał, chciał go obejrzeć. Więc tak, auto posiadam od trochę ponad półtora roku. Od tego czasu naprawdę dobrze się sprawuje. Jak go kupiłem, zrobiłem parę jakichś drobnych napraw, jakieś klocki, tarcze, wiadomo, oleje. Zajrzałem do rozrządu. Wszystko się generalnie zgadzało, tak jak poprzedni właściciel mi mówił, że wymieniał rozrząd. Teraz na rozrządzie jest przejechane około 60 tysięcy, więc spodziewam się, że za jakieś 20 tysięcy należałoby już ten rozrząd zmienić. Co ja jeszcze w nim zmieniłem? Wymieniłem opony, komplet na przód, bo był w słabym stanie, tył jest całkiem fajny. Więc tak. Co do minusów, może zacznijmy od tego, bo to wszystkich zawsze interesuje. Auto posiada jakieś naprawdę drobne ogniska korozji. W większości to są takie sprawy, na które cierpią wszystkie Golfy z tego roku. To znaczy tutaj w samym rancie zbiera się niestety błotko, które leci tutaj od góry drzwi do samego dołu. Tutaj niestety zawsze się zbierają od środka jakieś liście, błoto. No i niestety ten samochód, każdy jeden golfik w tym miejscu gdzieś potrafi trochę złapać rdzy. Ten już też troszeczkę zaczął łapać. No a nie są jakieś to naprawdę duże ogniska, lekka korozja. Myślę, że można to łatwo zabezpieczyć. No ja już tego nie będę robił, wiadomo, nie chcę tego robić jakoś po łebkach. Jak komuś to będzie bardzo przeszkadzało, to sobie go jakoś fajnie zabezpieczy i pomaluję. Tutaj tylna część, znaczy lewa część tylnego błotnika. Jakieś lekkie kiedyś było obtarcie na plastiku. Chyba jakoś to nie straszy za mocno. No ale jest. Kolejny minusik. Klapa z tyłu.
Widzicie? Jakieś trzy takie wgniotki delikatne, naprawdę pod słońce dopiero to widać. Dosłownie jakby ktoś jakimś, nie wiem, śrubokrętem, ale nie jest pęknięty lakier. To są tylko lekkie wgniotki. To chyba tak naprawdę... A, jeszcze też standard. A, mamy tu jeszcze jakieś lekkie ognisko korozji na błotniku z przodu. Ten błotnik był malowany. Chyba komuś do końca nie wyszło. Jest jak jest. Jeszcze jedna drobna korozja tutaj na słupku, też dosyć często spotykane. Wyostrze, o, ładnie widać. Tą listwę generalnie można wymienić. Nie są jakieś kosmicznie drogie, można pomalować wedle uznania. Tutaj z drugiej strony drzwi, błotnik, tak samo, jakieś tam lekkie oznaki, nie ma tragedii. Felgi oryginalne, oryginalne GTI, troszkę zrysowane o krawężniki. To jest najgorsze, naprawdę. Pokazuje te elementy, które najgorzej wyglądają. Jeżeli jest powtórka gdzieś, wiadomo, wszystkie są trochę obdarte. Ta jest obdarta na maksa, najgorzej. Oponki 225, 45, 17. Od drugiej strony pokażę, co to są za opony. Dunlopy Sportmaxy RT z jakimś tam dosyć wysokim indeksem prędkości. W miarę świeży klocek, ja go wymieniałem, świeża tarcza. Chyba nie złapię jasności. Naprawdę klocków jest jeszcze sporo. Na pewno można sporo jeszcze na tym polatać. Pokażę, jak całe auto się prezentuje. Prezentuje się naprawdę całkiem fajnie. Jakieś tam drobne krople mogą na nim być, bo go myłem jakąś godzinkę temu.
Tu jeszcze z minusików. Lekko sobie lakierek złazi z tych tutaj osłon. Dobra, zajrzymy pod machę. Maska otwarta. Co my tu mamy? 2.0 tfsi. Oczywiście nie ma z nim żadnych problemów, chodzi świetnie. Tak jak w aukcji napisałem, samochód naprawdę nie wciąga absolutnie grama oleju. Działa całkiem płynnie. Z płynem chłodniczym. Powiem Wam szczerze, że zaglądam co jakiś czas. Kontroluję równiutko pół stanu, tak jak był nalany półtora roku temu. Tak cały czas się utrzymuje na tym samym poziomie, nigdy nie był dolewany. Nie było takiej potrzeby. Co Wam by tu jeszcze ciekawego pokazać? Może go po prostu odpalę. Zobaczycie sobie, jak chodzi. O, jeszcze drobny mankament. Może mi się tutaj uda wyostrzyć. Lekko ryśnięte. O, jeszcze muchy fajnie siadają. Lekko ryśnięte lusterko w środku. Foteliki. Fajnie utrzymane, naprawdę. Jestem pod wrażeniem, jak dobrze się trzymają siedzenia w tym Golfie. Czego już niestety nie mogę powiedzieć o kierownicy. Chociaż biorąc pod uwagę jego przebieg, już miała prawo. Są jakieś tam ślady zużycia. Jest ta kierownica lekko wytarta. Żadnych absolutnie pęknięć. Raczej od prowadzenia w ten sposób, zawracania.
Wytarła się tylko z wierzchu. Gałka do zmiany biegów. Tutaj już nie ma żadnego problemu. Wygląda naprawdę fajnie. Przyciski. Wszystkie bez oznak zużycia w zasadzie. Naprawdę fajnie się to trzyma. Odpalimy. Kontrolki. Zapnij pasy 247 tysięcy, trochę ponad na ten moment. Nie wiem, jak go słychać. Tutaj od środka. No, mamy teraz drzwi otwarte. Zajrzymy pod maskę przy odpalonym silniku. Dosyć charakterystyczny dźwięk pracy tego silnika. Słuchałem parę golfów z tym silnikiem. Nawet nie golfów, tylko grupy VAG z tym silnikiem. Wszystkie dosyć mają taki dziwny, charakterystyczny dźwięk. Pracuje całkiem fajnie. Tak jak pisałem, wydech jest delikatnie przerobiony. Wydaje jakiś tam taki dźwięk troszeczkę inny jak oryginał. To jest naprawdę przyjemne, nie męczy w trasie. Dało taki fajny, lekko sportowy charakter w autku. Nie wiem, co byście chcieli zobaczyć. Nie sprzątałem jakoś specjalnie tym samochodem na co dzień. Pedały nie są brudne, są tylko nie są jakieś wyjechane. Automatyczne światełka, oczywiście wszystko działa tak jak należy. Wrzucę jeszcze kamerę na statyw, pokażę Wam, jak wydech chodzi przy ciut wyższych obrotach, żebyście mieli świadomość, jak to wygląda.
Jeszcze pokażę Wam krótkie ujęcie z jazdy, jak samochód się spisuje podczas przyspieszania. Może robi to płynnie, ma moc. Stoimy sobie teraz w miejscu. Jedyneczka. Podczas normalnej jazdy wydechu naprawdę w ogóle nie słychać. Sorry za te refleksy, ale dzisiaj jest naprawdę ładne słońce. Podczas normalnej, cywilnej jazdy samochodu zupełnie nie słychać. Ale jak odkręcimy, wiadomo, gdzieś ten dźwięk zaczyna się pojawiać. Fajny, agresywny. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam, cześć.